Gotowa, więc uciekamy na miasto. Zobaczcie, kto tam idzie! Jaki perfect timing! Zdążyłam wyciągnąć kamerę i BUM!
Przestań mnie nagrywać, bo widzę, co robisz.
<laughs> Cześć!
Ania, co robimy?
Już jesteśmy obie hot 19.
Co robimy, Ania, dzisiaj?
Dzisiaj idziemy do Buskajola! Na żarcie pyszne.
Nasza ulubiona restauracja.
Ale fajnie, Nicole ma urodziny.
Stara.
Dzisiaj gwiazda jest.
Mhm. Tak.
<laughs> Dzisiaj musimy robić wszystko to, co ona chce.
Gwiazda od 7 boleści.
To znaczy tylko przez 2,5 godziny. <laughs> Na szczęście.
Nie, bo kiedyś cię zaciągnę do Yellow Doga.
No dobra, ale to kiedyś, nie? Wtedy już nie będę taka miła.
Dobra, kończymy na razie.
Pa, pa. Jestem teraz Nicole.
<laughs> Ja tak nie robię. <laughs> Dobra, tak robię.
Więc kochani, chciałam ci teraz w końcu wręczyć prezent, bo nosiłam go cały czas. Proszę.
O matko, co to jest?
Raz i dwa. A to jest czarno-biała siatka specjalnie dla ciebie.
O, dziękuję, jak ty mnie dobrze znasz.
No, także proszę bardzo.
O matko, dziękuję.
I rozpakuj sobie.
Okej, dobra, okej. Zobaczcie, jakie piękne opakowanie. Chcę wam pokazać, co dostałam od Ani. Opakowanie <laughs> bardzo trafione. Powiedziała, że specjalnie dla mnie.
Czarno-białe.
Dobra. Pierwsza rzecz. Takie piękne czekoladki zapakowane, ale nie będę jeszcze otwierać.
Specjalnie w czarnym pudełku.
<laughs> I złote ten, wstążka. To jest Mount Blanc.
Druga rzecz. Uwaga.
To nie jest sponsorowane.
Zobaczcie! Takie piękne. Ania to sama. I tu jest napis. Happy birthday! Jest mega fajny, bo jest właśnie taki krótki. Z takim małym diamencikiem. Że bardzo mi się podoba. I uwaga! Rzecz, na którą polowałam tak długo. Już wszyscy wiedzą, że szukam szalika. Jak to zobaczyłam. Jest taki idealny, taki biało...
Popielaty.
czarnawo-popielaty. I jest taki wielki, właśnie będzie pasował idealnie do mojego nowego płaszcza, którego sobie kupiłam, jeszcze wam nie pokazywałam. Ale w tym filmiku go widzieliście, taki szary, więc będzie idealnie pasował. Taki wielki, cieplutki i jestem nim zakochana. To jest chyba moja ulubiona rzecz. Uwielbiam go.
Otwieraj.
Pokazuję drugą część prezentu.
Właśnie, bo nie będziecie słychać.
Pokazuję drugą część prezentu.
No, czekamy.
Dobra.
Na zdrowie.
O, związałam to. Takie piękne kuleczki do kąpieli.
Mhm.
Waniliowe. I coś po niemiecku jeszcze. Zobaczcie, jaka ładna świeczka. Strasznie mi się ona podoba. I coś, z czego bardzo się cieszę. Baza pod cienie z Art Deco.
A co to jest?
Tutaj druga część prezentu.
O matko.
Co to jest? Co to jest?
Co to ci kupiła za dziadostwo?
Uwaga.
O wow.
My favorite palette, oczywiście. Ponieważ jest to moja ulubiona paletka. Jest to paletka cieni do oczu.
No. Do oczu.
Powiem wam, że ma przepiękne kolory i w ogóle jest bardzo ładna. Wygląda bardzo podobnie do Urban Decay Naked Trójki, bo ma wiele takich róży, bym powiedziała w sobie.
Ale będziesz mieć Nicole piękne oczka.
No. Jak mnie pomalujesz, Ania, tak jak w Grecji.
No na pewno. Musisz zapłacić.
<laughs> Pomalujesz mnie tak należąco?
No i nabalsamuję jeszcze. I masaż turecki zrobię.
Dziękuję. Jak byłam w Turcji, to miałam śmieszną przygodę z masażystą.
No opowiedz wszystkim.
<laughs> Nie, może to zostawię na inny dzień. To jest historia na inny dzień.
To jest historia na cały filmik.
<laughs> Wiesz, że byłam wtedy z Klaudią i Klaudia wyszła taka zadowolona.
A Klaudii też robił ten masaż?
Tak, ale Klaudia miała innego masażystę.
A, mini crazy.
<laughs> I Klaudia wyszła i mówi tak: Nicole, it was amazing, I tipped him, dałam mu tipa, nie? Bo było tak super. I'm like, seriously? That was like the worst thing <laughs> ever.
<laughs> Nie przesadzaj, było fajnie. Też bym chciała być pogilgotana przez tureckiego masażystę. <laughs> To jest goal. Jestem Nicole.
Hello, it's me, Nicole Hearts Makeup 21.
Nicole Grzeda. Grzeda. Gra, gra, gra.
Grazida.
Grzeda. Wiesz, że po hiszpańsku.
Patrz, kto dzwoni, Andziaks!
Odbieraj.
Halo? Masz pozdrowienia od Angeliki.
Nawzajem, dzięki.
Macie pozdrowienia wszyscy od Andziaks. Dziękujemy bardzo. Dzięki za pamięć, pewnie, papa całuski. Fun fact, mówiłam o tym, że Ania zaczyna kanały na YouTubie.
No, na to.
I Angelika mówiła, że ty jej podsyłaś wszystkie pomysły na filmiki, <laughs> dlatego że Ania chodziła z Angeliką do klasy w gimnazjum.
Serio? Nie pamiętam.
Także Ania już jest z youtuberkami od dawna.
No.
Najpierw w gimnazjum, potem chodziła ze mną do klasy.
No i...
Także napiszcie w komentarzu teraz, żeby Ania założyła swój własny kanał i przeczyta te komentarze i wtedy powie: kurczę, Nicole, może jednak założę ten kanał.
Nie, nie piszcie.
Piszcie, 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 piszcie.
Nie, bo ja nie mam sprzętu do nagrywania. Musisz mi kupić sprzęt.
Jak to masz?
No.
Ty co w Egipcie nagrywałaś?
Czym będę nagrywać? Kalkulatorem?
Nie, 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 tą kamerą co w Egipcie nagrywałaś.
No tak, jasne. Wiesz, że ona ma lat?
Masz najnowszego i najlepszego MacBooka do montowania, jakiego się da, więc już nie wymyślaj.
Chyba z 10.
Kto by jej nie oglądał? No powiedzcie, żebyście ją oglądali. Wiesz, że tego nie wytnę.
No dobrze. Po czym ja bym robiła filmiki? Bo jak chcecie kanał, to podpowiedzcie mi, o czym byście chcieli filmiki, żebym ja nagrywała.
O tym, jaka jesteś piękna i cudowna.
I co ja mogę nagrywać? O tym, jak się maluję, o tym,
O Realu Madryt. Byś mówiła, jak bardzo się pasjonuje Real Madryt.
jak konturuję swoje policzki. No przecież to już jest wszędzie, nie? Każdy o tym robi. Jakbym coś takiego chciała, jakbym już coś miała nagrywać, to coś takiego original.
Przecież gadałyśmy o tym, co byś nagrywała.
Co?
Dobrze wiesz o czym.
Aha, ty! No w sumie tego chyba na polskim YouTube jeszcze nie ma.
No właśnie, dlatego zaczniesz o tym kanał.
Tak.
Wyczekujcie. Ładny masz zegarek.
Dziękuję.
To jest ten z Grecji?
To jest ten, co się rozbił.
To jest ten, co się rozbił.
Ten zegarek przetrwał wszystko.
Aha, ale chyba nie nagrywaliśmy, nie pokazywaliśmy tego vlogu. Oni nie wiedzą chyba, co ci się stało w Grecji. Że wylądowaliśmy na pogotowiu o 5 nad ranem.
Tak? No tak, byliśmy na pogotowiu, rozbił mi się cały zegarek.
Tak. No, ale to jest historia na inny filmik również.
No ja to opowiem <laughs> w swoim kanale.
Tak, jak wylądowałyśmy w Grecji na pogotowiu nad ranem.
No, było fajnie.
Tak.
Prawie umarłam, ale spoko.
Tak, no, także, no.
OMG! Czy wy to widzicie? To jest truskawka! Jestem zakochana. Nie mogę się doczekać, aż to spróbuję. Niam!